Love you.
I love you too, Melissa.
I want to go.
Melissa i Andrew są parą. Wraz z ich przyjacielem Johnem wyruszają na weekendowy wypad do Meksyku. To gorące miejsce gwarantuje doskonałą zabawę. Jednak ta zabawa nie skończy się dla nich dobrze. Thriller Małe Kłamstwa w niedzielę o 20:10.
Sai, come amante hai molto da imparare, ma come donna sei eccezionale.
Wiesz, jako kochanka musisz się jeszcze wielu rzeczy nauczyć, ale jako kobieta jesteś wyjątkowa.
Tutte vogliono parlare dopo aver fatto l'amore.
Wszystkie inne chcą potem rozmawiać. Ale ty mi mówisz same smutne rzeczy.
Potremmo dirci solo cose tristi. Oggi è il 18, tu parti il 20.
Dziś jest 18, a ty wyjeżdżasz 20.
Godiamoci questi 2 giorni.